Siemano, siemano, witam na openingu z nowej przepustki. Od razu informuję, że jestem trochę chory jeszcze, więc czasem mój głos może nie brzmieć tak, jak brzmi normalnie, ale dobra. Więc tak, na start sobie otworzymy Eternal Series. Najpierw tutaj Eliska, Kha'Zix, czyli wszystko do wywalenia. Teraz kolejne Eternal Series, tylko z serii drugiej. Samira, Anka i Orange Essencja.
Do Anki bym przygarnął.
Zwykła skrzynka Hextech, a w niej... Okej, okej.
Ładny skinek nawet.
Może być, no. Śmieszne na pewno. O, Pizza Chicken Bart. I Orange Essencja. Masterwork Chest, zbagowany, klasik, ale gówno. Mr. Emotka numer 1. I Mr. Emotka numer 2. Fajne. Randoms Wart. Okej. I zaczynamy już konkretnie. Random Skin Shard, Traditional Sejuani. Może być. Są lepsze skiny do Sejuani, ale jest ok. I zaczynamy od orbików. Astronautka Poppy na pierwszym. Skin dosyć ładny. I muszę powiedzieć, że chyba jej nawet nie mam. Chyba. Kolejny orb, program LeBlanc. Ona mi leci już któryś raz, to jest jak normalnie ze skinami do GPK albo do Teemo. Nie lubię tego skina. Przez to, że tyle razy mi leci. Fright Night Urgot.
Nie widziałem tego skina.
To jest taki biały Urgot jakby. To się on na jakiś Halloween chyba był wydany. Chyba.
Ciekawe jak wyglądał.
Arcana Tahm Kench, okej. Skin w porządku, ale bez jakiegoś większego szału. Shanghai Scrolls Cho'Gath. Fajny.
Ładny.
I sobie na pewno będę chciał któregoś skina do Cho'Gatha zrobić, jak będę miał okazję, bo obecnie mam tylko Gentlemana i jakieś tam shitony. Więc no, są obecnie predyspozycje. Okej. Space Groove Lux. O! Mamońskie skiny. Fajnie. Draven, Draven.
Chujowe.
Gówno. Orbik kolejny. Pumpkinhead Fiddlesticks Shiton. Kolejny Orbik Sultan Tryndamere. Oj, Riot Games, pogniewamy się. 3 razy skin chujowy pod rząd. Wybaczam.
Hmm.
Tynoon 2024 Grabback.
Szybko zmienić zdanie.
El Rachowo Liber. Tak się to chyba czyta.
O, El Macho Volibear, nieźle.
Super Galaxy Eliska. Wiadomo.
Haunting Nocturne, ale gówno.
Ty coś nie oddaje.
Petrin Kurt Katarina.
Uuu.
O.
Ładna, ładna, ładna.
To też jakiś nowy skin, tak?
Chyba ta.
No.
Jeden z nowszych, no.
Spirit Blossom Soraka.
To jest zajebisty skin.
Bardzo ładnie.
Ładny.
Mecha Kingdom Set. O!
Średni.
Chyba wszyscy wiemy, czy to jest skin.
Przypomina mi się z Robsonem.
No właśnie. Back. Conqueror Nautilus. Psyops Vi. Warden Gragas.
Gruby Gragas.
Ty, trochę nie oddało.
I kapsułka.
Jeszcze. Pum.
O kurwa, gówno.
Popy.
O Jezu.
O stary! <laughs> Oj, oj, oj.
O Jezu.
Ale shiton.
No ale Sona jest.
Chyba za dużo farta miałeś ostatnio.
Ale rolki będą, rolki będą.
Jest Rollo i to ile?
Tak szczerze mówiąc, to ja chyba wolę mieć tyle skinów na Rollo, bo ja rolki lubię robić.
Oj, oj.
I żeby z tego coś poleciało.
Zobaczmy.
Ładny
Okej, ładna,
Fajnie.
skinek.
ładna. Fajnie, fajnie.
Od razu oddało z rolka.
Faraon chyba leci stąd.
Normalnie.
Coś tu siądzie.
Weź tą Scarlet jeszcze Poppy. Teraz wywal.
Nie, teraz to wywalam. Okej.
Okej, okej.
Cosmic Devourer Vladimir, fajny jest.
Ładne.
Lepsze skiny masz z tych.
To prawda.
Dyniogłowy jest.
Mam tą Poppy, ale na
Jest ta Poppy.
Poppy, Trynda.
Scarletowa.
razie po kolei. Tu Sejuani, Tryndamere i Poppy. Gówno.
Uuu.
Oj. Oj.
Valkyria Leona, ale shiton.
No.
Słuchajcie, bo tu jeszcze jest Orange Esencja. I tutaj. Okej. Co jeszcze? Jakiś rolo tu będzie. Ta popka. Tą Sonę mam.
Zjedź wyżej jeszcze.
To Lux mam.
Fidla wywal.
Zjedź wyżej w skinach. Okej, to wszystkie.
I to jeszcze jeden rol będzie <laughs> spokojnie.
No, dyniowogłowy.
Trudeme cenna.
No
Okej.
Fajnie, fajnie.
spoko nawet.
Nie jest źle.
To tak, dyniogłowy.
Psyops Vi.
Tawaj.
Linia głowy. LeBlanc.
Masz krówkę? Masz krówkę? Krówkę chyba też masz, nie?
Nie mam.
O. To będzie skinek fajny.
Spirit Blossom Darius.
O,
Na którymś go...
O, tego to bym chciał.
fajnie.
Na poprzednim openingu dostałem i go zrolowałem.
No teraz zostawisz go na stałe, widzisz?
Riot Games oddaje.
Ta Eliska jest taka.
Ten Gragas jest Elis też jest
A.
Roll.
Zobaczmy.
Gówno.
O.
Ojej, oj.
O!
O!
Może kiedyś
<laughs>
Na reworku wizualnym <laughs> będzie ładnie wyglądała.
będzie ładnie wyglądała. Tak, tak.
Jak będzie kiedyś rework, mamy to.
Ja już mam wytłumaczenie, jak dropi mi chujowy skin. Na reworku wizualnym to będzie...
Dobra, za 14 lat.
To będzie dopiero skin.
To będzie zajebisty skin.
I co, z tych skinów to ja chcę tego Chogata.
Ten Rogat jest bardzo fajny, bardzo fajny. Ten Urgot tak samo, ten Urgot też.
Długo tam nie gram, to Soraka sobie zrobię.
Nie zrobisz. A nie, zrobisz.
14 esencji mi brakuje, naprawdę? Ruch. No Tanaki.
<laughs> Not this time.
Next time.
Next time będzie. To do zobaczenia w kolejnym update'cie, widzowie.
Bajo.
Siemano. Okej, nagrywanie odpalone. I otwieramy sobie Masterwork Chesta z przepustki. Zobaczmy, co poleci. No, mieli, mieli. I gówno, rip. <laughs> To jest idealne podsumowanie tej przepustki. Okej, update'cik do openingu. Najpierw skin shardzik. Zobaczmy, co poleci. Mamy ją już chyba. No, mamy ją już. Ale ładny skin jest dosyć. I Zorba? Gówno. To robimy rola.
No.
I w sumie tego tam kręcę, bo nie chcę go. Co da? Co da? Co da? Dragon Slayer Kayle, okej. Odpaliłem nagrywanie, możecie się przywitać.
Hej.
Hejka.
Siema.
Siema!
Siema!
<laughs> Ja pierdolę.
Zostawcie lajka.
Otwieramy jednego orbika, a co z tego orbika poleci?
I suba.
O, suba też trzeba, no. Aaaa! Ale gówno.
Dobra, może jeszcze raz, bo nie oglądałem.
<laughs> Spierdalaj.
<laughs>
Ale ja tu robię rola.
Jakiś recap, please.
Ja tu robię rola z tego, z tego i z tego. Zobaczymy, co poleci.
Jarvan.
<gasps> Psy obspykę!
Byłem blisko.
Uuu, fajne.
Psy obspykę. Fajny skin, fajny. Na pewno lepszy niż te skiny do Hecarima i do Urgota, którymi nigdy nie zagram. Pozdro.
<laughs>
Okej, nagrywanko odpalone. Otwieramy orba. A z orba co?
Gówno. <laughs> Otwarcie skrzyneczki. A w niej co? Gówno. Aż bym zrobił rola, ale nie wiem, czy mam z czego. Mam z czego. Nie, dobra.
Robisz.
O, gówno. <gasps> Sasquatch no man Lamp, no way. Okej, Obi jest odpalony. Mamy Orbika. Co z tego będzie? Co z tego będzie?
Uuu.
O! No way!
O kurde. O kurde.
Zajebiście! Ej, co jest? Zajebiście. No, i ja doskonale wiedziałem, że w końcu nadejdzie ten moment. Ta przepustka była do tej pory chujowa, ale mamy to. Zajebisty skin wyleciał w końcu. Zajebiście.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Nagrywa się, jest już, świeci się czerwona lampka, czyli się nagrywa.
Siema.
Siema, kolejny opening.
No.
<laughs> Otwieramy orba, z orba co?
Gówno!
Okej, okej.
Jaki shiton! Co jest najgorsze?
Czy jest tutaj Rollo? Pytanie od widza.
Nie ma.
Zrobię rollo.
Z czego?
Z czego?
Uuu.
Z tego.
Okej, okej.
Ale zostaw Caitlyn. Caitlyn musisz zostawić.
Caitlyn zostawię. Teraz pytanie. Ach, Shanik się nie gram Riven.
Let's go!
O, no i Sigma!
Uuu.
Potężny Sion.
Sion skin.
Mamy to.
Mamy to, widzowie.
Sion skin.
Jest skin do Siona. Kocham. Zajebisty skin akurat to jest, tu muszę przyznać. Na szybciocha opening orba, a w nim <laughs> gówno.
Czekam, tylko mówię, że Caitlyn możesz pozdrowić.
No i git. Opening, otwieramy orbika.
Yo!
Co będzie?
I Yasuo. Oj, kurwa.
Uuu.
<laughs> Ale jaja.
Mm.
Ja pierdolę.
No ładny skin, to jest mega dobry skin.
Mega ładny, to prawda.
Sigma.
Nagrywanie odpalone. Otwieramy skrzyneczkę.
Siema.
Jesteś Cebula na streamie?
Jestem, jestem. Otwieraj.
Otwieramy i co z tej skrzynki poleci? O!
Cheeton!
Skarner, no way, Champion Shard. O tym zawsze marzyłem.
Sigma.
Okej, nagrywanie odpalone. Kolejny orbik.
Let's go! Let's go! O.
O, helna.
Hell no.
Cheeton!
Hell no.
I tu jest roll? Nie ma rola.
Średnio. Nie ma rola.
Nie ma rola, widzowie.
Nie tym razem, a następnym, no.
Następnym razem possible. Okej, otwierany orbik. A w orbiku co? Gówno. To robimy rola.
No. Let's go.
Rolo.
Rollo.
O.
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 Może być. Nie jest najlepszy, ale jest ok. Jest ok. Orbik otwierany, a z Orbika co? O kurwa.
Co jest?
O kurwa.
Co jest?
Ale bank rozbity. No i w końcu coś leci, coś leci, coś leci, coś leci. Dobra. I gówno. No cóż.
Jakiś rolek? Nie, nie ma.
Nie. Ale jest bardzo dobrze. Okej. Kolejny orbik do kolekcji, a w nim Amethyst Ashe, czyli rolujemy to.
Shiton!
Gówno.
Masz rolka?
Mam. Rolo!
Uuu.
Gówno! <laughs> Klasyk.
Jej.
Okej.
Dobrze.
Otwieramy orba.
No to gra tak.
Orba co? Gówno i Mythic Esencja.
Shit. O!
Przynajmniej.
Dobra. Przynajmniej tyle.
No.
Skin Shard, ze Skin Sharda co?
Daj mi ją!
<laughs>
Daj mi ją!
No i kurwa mamy skinsa.
No nie.
Ja pierdolę, mamy skinsa, widzowie. Fuck man. See about that.
Czemu ja nie mam skinów do Serafi?
Okej. Otwieramy Orbika, tylko tym razem będzie go otwierać Ada.
On był zbyt zmęczony, żeby grać Arama. Jest godzina 3:55. Oboje umieramy. I co z Orba? Shiton.
Może być. Może być. Ostatni Orbik w tym przepustce.
Śrolo?
Nie, rola nie ma.